Cześć kochani, witam Was w kolejnym odcinku z serii Haunted Manor, Queen of Death. I tym razem szukamy tych kolejnych elementów, tudzież głów demonów. I tym razem jesteśmy w tej części zamku. Także mamy scenkę z ukrytymi obiektami i jedziemy. Mam już pomysł dla Was na kolejną grę, także zobaczymy, jak to nam wyjdzie z tą tutaj. Coś mi mówi, że to może być ostatni odcinek z tej serii, ale wiecie, żeby nie zapeszać, zobaczymy. Być może twórcy gry jeszcze mnie czymś zaskoczą, kto wie. Są w tym całkiem nieźli, ogólnie rzecz biorąc. <laughs> Na przykład ta seria zaskoczyła mnie ilością scenek z ukrytymi obiektami, powiem szczerze, bo jest ich naprawdę dużo w porównaniu do innych gier. Czy to dobrze, czy nie? Chyba dobrze. Wiecie, tego typu gry, w ogóle nie wiem, czy pod tym kątem ktokolwiek z Was patrzył, ale jeżeli macie jakiekolwiek braki, nazwijmy to, w języku angielskim, to jest to naprawdę świetna platforma, tudzież świetny sposób, żeby sobie podszkolić znajomość słów, czyli vocabulary tak zwane. Dlatego, że tyle słów, ile tutaj <laughs> zobaczycie po angielsku napisanych poprawnie, no, jeżeli ktoś oczywiście to <laughs> sprawdzał i testował, ale zazwyczaj jest to wszystko napisane poprawnie, no to nie zobaczycie takiej ilości w wielu innych grach, tak bym to ujęła. Szukamy pióra, proszę Państwa. I na razie średnio. Nie mam też okularów, które często noszę niestety, bo muszę, ale o, daliśmy radę. <laughs> No i dobra, mamy tą głowę demona. Czyli mamy już więcej ogólnie. Dobra. Cofamy się, czy idziemy do góry? No nie wiem, możemy iść do góry i zobaczyć. Dobra, kolejna scenka. No i jedziemy. Ojejku. Harpun, armata. Gwizdek. Joker. Pistolet, małpa. Armata. Dobra.
No jedziemy, szukamy. Telefon. Ostrze. Dobra. Nie, to nie była małpa. <laughs> Ucho. Harpun to chyba był, nie? Jak tam w ogóle spędziliście Halloween? Jakoś ciekawie, coś, nie wiem, robiliście? Przebieraliście się? O, karta jest z Jokerem. Cukierek albo psikus, te sprawy, nie? O kurczę, chyba się muszę przybliżyć trochę do tego całego tematu. To była brzytwa akurat. Bo powiem wam, że nie wszystko widzę. Przynajmniej na razie. Pionek jest. Pionek. Dobra, co tam dalej jedziemy? Gwizdek, który jest tutaj i małpa. To nie jest małpa? Kurde, myślałam, że to może była małpa, ale nie, nie była. Więc dalej szukamy, nie wiem, próbujemy. Jakiś żółw. Że gdzieś... O właśnie, no dobra. Mamy głowę demona kolejną. Czyli idziemy do kolejnego pokoju. Dobra. Jedziemy.
Balona jeszcze szukamy. Jest. Dobra, kolejna głowa do kolekcji. 3. Wejdźmy tutaj. Tu się nic nie dzieje, a w kolejnym pokoju? Aha. Dobra, jedziemy. Tak, creepy muzyka to akurat jest bardzo pasująca na tę porę roku, jaką obecnie mamy, czyli jakąś taką jesienną, ciemną aurę. <laughs> Wszystko jakby trochę za mgłą, bez słońca. No ja akurat nie lubię, ale są na pewno fani tego rodzaju pogody. Pewnie ci, którzy lubią siedzieć w domu, w sensie w domu w domu, bo ja też jestem takiego rodzaju domatorką, <laughs> nazwijmy to, ale lubię też przebywać na dworzu, tak? Czyli niekoniecznie gdzieś tam się integrować z innymi ludźmi, ale wyjść na dwór, pobiegać, popływać, pochodzić, pocieszyć się słońcem. No a obecnie no to raczej to jest mało możliwe i prawdopodobne. Także cóż. Dobra, gdzie ta konewka, proszę Państwa, się ukrywa? Droga konewko, pokaż się. Dobrze by było, jakby stała na podłodze, ale pewnie nie stoi, nie? W końcu to gra z ukrytymi obiektami, więc może stać wszędzie, tylko nie na podłodze. Albo jest w ogóle gdzieś, nie wiem, narysowane i w ogóle nie widać. O, jest. No i właśnie. <laughs> Dobra, mamy kolejną głowę.
A tu? A tu nic. No dobra, a balkon? Balkon nic. Póki co. Przynajmniej. To było tu, nie? Tu byliśmy. Tu też byliśmy, chyba. Aha. Jeszcze się cofnijmy tutaj. Tu byliśmy. Music room, cabinet, ok. Dobra, do przedpokoju, do wejścia. Nie no, spokson raczej. Idziemy do piwnicy, tak to. Aha, tu jeszcze. Właśnie, tak coś czułam, że to jeszcze nie wszystko. Chociaż nie liczyłam. Ale jednak przeczucie się potwierdziło i wydaje mi się, że to ostatnia głowa demona do zdobycia, ale nie jestem pewna w 100%, bo tak jak mówię, nie sprawdziłam, ile jeszcze nam brakuje. Także zobaczymy. Aha, pelikan, szabla. <clears throat> Piramida, spirala. Szabla. Mhm. No i co? Gdzie ta piramida jest tutaj? A ta spirala to będzie, nie wiem, gdzieś na pewno będzie. No to raczej nie ma być sprężyna, tylko spirala jakby. Spiral. Chyba oznacza to również coś innego, czy co mi akurat nie wpadło do głowy obecnie. Oby nie. <laughs> Jest. To taki tribal trochę. Dobra, okej. I idziemy tutaj. <clears throat> I to chyba była tu, nie? No i dobra, jedziemy z tymi, które mamy. Coś nam tu chyba jeszcze brakuje. Kurde. Ale nic, zobaczymy. To nie ta. To ta. Ale paskuda może. Dobra. Ten. No jeszcze brakuje. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Boże. A to jest eliksir. Mhm. Aha. No dobra. Próbujemy. A zaraz, a tu się da wyjść? Nie, nie da się. Już tym eliksirem się da otworzyć. Nie, też się nie da. Mhm. Dobra, wejdźmy tu jeszcze raz i może wyjdźmy tędy. Aha. Dobra. Kolejna scenka, jedziemy. Czyli pewnie reszta będzie w lesie. Tak sobie myślę, bo już dom jest zrobiony. Chyba że jeszcze nam będzie się kazało cofnąć do domu, ale bo ja wiem. To się okaże. 4 i młotek. No dobra, szukamy. Młotek i 4. Jest 4. Dobra. Okej. W położo. I jedziemy do lasu. Mhm. Właśnie tak coś czułam, że to może być tu na przykład.
Czego szukamy? Lisa i nosa. Jeszcze paru innych rzeczy, jak widzę. Wydaje mi się, że już tu szukałam lisa kiedyś i było to raczej trudne, żeby go tu znaleźć. Ale... O, szopelacz. Ale się nie poddajemy. Nos. Lis. Dobra. Dalej. W las. Wiecie, jak to jest. I co jeszcze? Hak. Proszę bardzo.
Dobra, mamy jeszcze tutaj parę rzeczy do znalezienia. No to szukamy. Akurat w tej scence to jest niezły bałagan. Dosłownie. I kusza jeszcze. Crossbow. Nie wiem, czy to będzie gdzieś narysowane, czy muszę po prostu ten fizyczny instrument, nazwijmy to broń, znaleźć. Coś jest, ale to chyba nie to. Dobra. No cóż. <clears throat> Próbujemy dalej, jak myślę. O, jest. Ha. Dobra. 4. Czy to wystarczy? Bo mnie się wydawało, że jeszcze nam brakowało 5, ale może się mylę. A może nie? Zobaczymy. Idziemy do piwnicy. Tam jeszcze w ogóle jeden pokój jest nieotwarty, ten tutaj. No właśnie, kurde, 5 brakuje. No i co? I tu brakuje jednego. Cholera.
Gdzie to znaleźć? <clears throat> Nie. Dobra, zobaczmy, gdzie iść. Aha, nic nam nie mówi. Też nic. Aha, moment. A jak się cofniemy? A właśnie. Ha. I tu powinno być to, czego szukamy. Już nie było zbyt wiele wyboru, gdzie szukać tej scenki z ukrytymi obiektami. Bo już niemal wszędzie byliśmy po prostu w poszukiwaniu tych głów demonów. I jeszcze tylko tutaj zostało. No to jedziemy, proszę Państwa, i szukamy. Litera Y i 6. Okej, Y, a 6. Rzymskie 6, arabskie 6. Nie wiem, to się okaże pewnie. 6. Okej, arabskie 6. No i dobra, mamy tą głowę. Więc idziemy do piwnicy. Chyba wszystko zostało zebrane. No, proszę bardzo. I co, duszę uwalniamy w końcu? Tak to wygląda przynajmniej. Te niewinne dusze. Oho. Czy to jest właśnie ten jeden? Oj, kurde. Aha, siostra, która ma amulet. Czy myślisz, że mnie przechytrzyłaś? Ha, proszę. Będziesz mnie błagała o litość. No, zobaczymy.
Oho. No piękna jesteś, piękna, droga siostrzyczko. Co? Zrobiłaś eliksir? Ano, zrobiłam, zrobiłam. Christy, siostro, spójrz na mnie. Mhm. Jestem ciągle twoją słabą, ograniczoną ruchowo, czy też umysłowo siostrą. Stello. Wyrzuć eliksir. Nie chcesz mnie skrzywdzić. Jestem twoją jedyną rodziną. No ciekawe dlaczego, prawda? Zabiłaś moją rodzinę. No właśnie. Wyłaź z ciała mojej siostry. No i dalej nie przeczytałam. Jedziemy z eliksirem. Mhm. Stella leci sobie. Aha. I co? I został tylko eliksir? Mhm. No tak, czyli dusza Stelli się połączyła z rodziną, właściwie z rodzicami. Aha, no tak, czyli amulet zaczął poszukiwanie kolejnej osoby, która będzie mogła go nosić. Świetnie. Aha, i w ten sposób się gra kończy. Czyli co? Czy też nam się nie udało zniszczyć tego eliksiru? No to eliksiru, Boże, tego amuletu. A no nic, cóż. Skoro tak, to tak. No ale w sumie dobrze się skończyło, bo uwolniliśmy duszę tych wszystkich niewinnych ludzi, którzy zginęli przez ten amulet. Także tyle dobrego. <laughs> Dajcie znać w komentarzach, jak Wam się podobała ta seria. I czekajcie na kolejną, bo na pewno będzie. Także trzymajcie się cieplutko i serdecznie Was pozdrawiam. Dziękuję za wszystkie lajki, komentarze i nowe subskrypcje. Cześć!